Witajcie, z tej strony Asia z BudżetoweLove. Dzisiaj przychodzę do Was na chwileczkę tylko z jesiennym boksem od Justyny i z wyzwaniem sto dni. Tylko z tym, bo nie mam za dużo oszczędności, nie zostało mi z rozliczenia tygodnia, bo mieliśmy troszkę wydatków. Także zaczynam od tego. Biorę sobie kostkę, dwunastkę. I tak, mamy osiem. O, wzięłam nie ten długopis, co trzeba. osiem. I tutaj mamy piętnaście. Także, że tak powiem, od razu startujemy. piętnaście. Plus, zobaczymy, co tam nam dalej wyjdzie. Mamy czterdzieści parę złotych, no można powiedzieć pięćdziesiąt dwójeczka. O proszę, tu zostały dwie dwójki już. Cyk, cyk, więc tylko plus cztery. Te drobniaczki będę sobie odkładać, bo w sumie nie wiem ile tu... Yy, tak, to jest to. To cztery chcę tak na boczek. Dobra, rzucam kosteczką. I to jest dziewięć. Jak Wam mija tydzień? Mam nadzieję, że dobrze. Tutaj sobie skreślimy jedyneczkę. Plus jeden. To chciałam sobie typowo tak na boczek odłożyć. Um, U mnie dobrze, w miarę. Nie powiem, żeby weekend był spokojny, ale tydzień w miarę. Weekend tak sobie. O, ósemka już wypadła z gry, zapomniałam. To jest, moi Państwo, trójka. Mam nowego kota. Szukam mu domu. Przybłąkał się. Plus pięć zrobimy. I to jest jeszcze nieskreślone. Także mam nowego kota. Zrobiłam już ogłoszenia, czy ktoś przypadkiem nie zgubił, ale rozsyłając wśród znajomych informacje, dowiedziałam się, że ten kot w piątek błąkał się w innym miejscu, u innych sąsiadów i nie udało się go złapać, bo właśnie dziki, i z tym się zgodzę. Jest dziki. E, czekajcie, to czy ja to dodałam? Bo ja tu se gadu gadu, a nie wiem, czy dodałam. Co to było? Tu były dwie dwójki, to było cztery. Było cztery. Cóż ja tu jeszcze dzisiaj skreśliłam? Było cztery i było piętnaście, to było dziewiętnaście. Potem rzuciłam gdzieś jeden.
I wyszło mi dwadzieścia. No to co? No to chyba dodałam wszystko. Tu nie byłam. Tutaj nie byłam. A wiecie co? Najwyżej sobie sprawdzę później. Jak się pomyliłam, to sobie to poprawię. Bo powiem Wam, że teraz zostałam po prostu zaniku pamięci. Dobra, ale teraz skreśliłam, więc zobaczmy, co dalej. Rzucę sobie dalej. Także mam kotka. Myślę, że ma około siedem tygodni ten kociak. Śliczny. Siódemka już nie gra. Jest wszystko wykreślone. Dziesiątka. Przecudowne. Gdyby nie to, że mam swoje koty, to, to mogłam sobie zostawić. Ale ja już mam za dużo kotków. Co my tu skreślimy? Plus pięć może, a może plus dziewięć, bo są pieniążki, to jest... A może plus dwanaście, plus dwanaście. Plus dwanaście zróbmy. Także przepiękny. Nie wiem w sumie, czy kocur, czy kotka. Ósemka chyba już wypadła. Tak, e, zaglądałam, ale niewiele tam widzę. To takie maleństwo. Także daję ogłoszenia. Wiecie co, chyba nie dodałam tamtej piątki. Nie dodałam, bo przecież tutaj byłam. Ale dobra. Zrobimy plus pięć i plus teraz zostało siedem. Będzie tyle. czterdzieści dziewięć. I to sobie tylko wrzucimy. Sobie potem na filmiku sprawdzę. Obejrzę jeszcze raz, ale wydaje mi się, że nie dodałam, więc teraz będzie ok. Mm. Dzisiaj jest dwudziesty ósmy. Jeśli któraś z Was jest z Podkarpacia i ma chęć na kociątko, to powiem Wam, że mam kotka do oddania. Na Podkarpaciu mogę dowieść. Jeśli byście były zainteresowane, to możecie pisać w komentarzach. Obecnie jestem pod wyzwaniem kota. Pod wyzwaniem kota w ten weekend. O, ale powiem Wam, że taki, tak mnie syczał, tak mnie wczoraj s-, no, wiecie, bał się, jak, jak go udało się zabezpieczyć. A dzisiaj już, że tak powiem, kot jest mój. No, przemiły, mruczliwy taki, jak się tylko dotknie ręką ludzką, to mruczy. Ale ogólnie chyba, chyba nie był w dobrym domu odchowany. W znaczeniu okocony, o może tak, bo to wiecie, czasami gdzieś kotka się okoci w starych stodołach. W tym sensie, że jest brudny, albo długo się już błąka, Albo nie wiem co, bo, bo ma białe takie z czarnym i to białe jest takie strasznie brudne. Wiem, że w piątek się błąkał. Jaką my kosteczką dzisiaj rzucimy? Popatrzę sobie, może dziesiątką, bo widzę, że mam pięć, mam dziesięć złotych drobniaków. osiem, widzicie? Także i miał pchełki i kleszcze. Ja od razu tam go, e, no, że tak powiem, zakropiłam specjalnymi kropelkami. Mm, proporcją dla małych kotów, także bez stresu dla jego organizmu, bo jestem przygotowana. Mm. O ludzie, co ja zrobiłam. Także, także kotek jest już po wstępnym, mm, wstępnym zaleczeniu. Jutro pójdzie do weta jeszcze na, na co? Na sprawdzenie przez, przez weta, ale ja ogólnie mam leki w domu pierwszej pomocy, czyli takie na pchły, robaki, ten pierwsze, e, pierwsze zastosowanie. Ja muszę coś takiego mieć, bo w razie gdybym właśnie złapała czy natknęła się na takiego kota, muszę go od razu potraktować takimi środkami, ponieważ nie chciałabym nigdy niczego przynieść swoim kotom, czyli ja chociaż nie pozwalam im się z nimi kontaktować, to wiecie, ja to jestem taka przewrażliwiona. Więc żebym, żeby był od razu ten kotek zabezpieczony, bo to jednak jest ten sam dom, tak? Chociaż jest odizolowany, to jednak jest ten sam dom. Także e, moje wyzwanie kot e, jest właśnie w progresie. Zobaczymy, kiedy mi się uda ukończyć, czyli kota wyadoptować. No mam nadzieję, że mi się uda. E, bardzo ładny. Może nawet znajdę, gdzieś tu miałam wydrukowane zdjęcie, to Wam pokażę. Bo zrobiłam też takie ogłoszenia wczoraj i, i zanim dodrukowałam napisy, to jeszcze o, takie cudo mam. Piękne. Zanim zadrukowałam napisy, to skanowałam to zdjęcie, żeby w formacie P D F sobie wrzucić na komputer i mieć możliwość edytować i dodać napisy. Także, także takie to, takie to jest moje kocie wyzwanie do ukończenia w jak najszybszym czasie. Mam nadzieję, że się uda. I co? Facebook działa, tak? Jakieś stowarzyszenia po, poogarniane, powysyłane, ale jakbyście, mówię, któraś z Was była z Podkarpacia i miała chęć na takiego kota sześciotygodniowego, to zachęcam w komentarzach do, do odezwania się. No, a jak nie, to wiecie, będę Was informować na bieżąco, czy ukończyłam swoje kocie wyzwanie, czy nie. Także dzisiaj życzę Wam miłej niedzieli, pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia następnym razem.